Prapremiera sztuki o nietypowej, o tytule nietypowym gramatycznie, czyli Ony Marty Kuśniowskiej odbyła się w Teatrze imienia Ostawy w Gorzowie Wielkopolskim. Reżyserowała Alina Moś-Kerger. Jan Tomaszewicz. Jedyna niestety w tych 12 pozycjach pozycja, która trochę zaprzecza moim obawom, mianowicie sztukę Pawła Demirskiego Mówi żyje wojna, wzięli, przerobili, zmienili tytuł na Pancerni, wystawili w reżyserii Konrada Dworakowskiego. Studenci Akademii Teatralnej imienia Zelwerowicza w Warszawie, ale Wydział Sztuki Lalkarskiej w Białymstoku i przedstawiciela uczelni, pan rektor Czołpiński gdzieś mignął. Jan Czapliński i Piotr Rowicki napisali sztukę pod tytułem Piszczyk, wyreżyserował ją Piotr Ratajczak, wystawił Teatr Polski w Poznaniu. Pawła Szkotaka zapraszam. Tam jest więcej. Sam, czyli przygotowanie do życia w rodzinie, to sztuka Marii Wojtyszko, którą wystawił dyrektor artystyczny Wrocławskiego Teatru Lalek Jakub Krofta w swoim teatrze. I zapraszam przedstawiciela teatru, pan dyrektor Jasiński. Proszę. Wydaje mi się, że nazwiska Rowicki i Ratajczak już gdzieś czytałem chwilę temu, ale przeczytam jeszcze raz. Pierwszy Piotr napisał, drugi Piotr wyreżyserował. Monodram Tato nie wraca. Teatr Warszawa. Stowarzyszenie Teatru Konsekwentnego. Zapraszamy panią Klaudię Debus-Prat.
Ale Ratajczaka wyciągniemy jednak, bo drugie przedstawienie z Wałbrzycha też jest w tej dwunastce. To jest w samo południe Sebastiana Liszki i Wojtka Ziembińskiego w reżyserii tego ostatniego. I pozostajemy w Wałbrzychu, ale tym razem idziemy do lalek. Jacek Klinger napisał i wyreżyserował spektakl Władca Skarpet. Pan dyrektor Prażmowski, proszę. Zapraszamy oczywiście. Autora też mamy między nami, bardzo się cieszymy. To jest 12 spektakli. Jury Komisja Artystyczna ma prawo także podpowiedzieć jurorom, żeby przeczytali same teksty spośród tych przedstawień, które nie trafiły do tej puli 12-pozycyjnej, bo oczywiście każdy z tych tekstów, które tutaj są w tej dwunastce, też może być brany pod uwagę jako nagroda, ale oprócz tego są jeszcze 4 teksty. I te 4 teksty to